To jest po prostu ten, na, ten, bu- ten zbufowany kot.
Nie, bo mam uczulenia.
No czyli jesteś zje...
Dobra, chodźcie na szermiercze szady, bo ja lubię szermiercze szady. Głupi tak zwany. Leży, leży gościu.
Piczka.
Lemon piczki jeden. Ej, gościu! Chodźcie tu do mnie, chodźcie tu do mnie. Tu, tu wszyscy są, wszyscy.
Boże, ja nie, ja nie mam amunicji w niczym, dosłownie.
Gdzie jest ten Grzegorz, k***a?
No tu przeczytam w nich.
Ale są trzy. Ale są w ogóle strzelaj, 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 bo to są trzy, dwa, trzy chyba różne teamy.
Ej, Grzegorz, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, bo ja się... U... Za, tu, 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 ziomek, ziomek się leczy.
Czekaj, czekaj.
Uważaj, uważaj, podchodzą do ciebie.
Wchodzi na górę, wchodzi na górę. Ja uciekam.
Nie, za dużo ich tu jest.
Wpi- się dwa teamy, dwa teamy na nas były, dwa teamy na nas były.
Mityczną maerkę.
No.
No, kurde, chuj, co.
Typ ma nazwę Tryhard z świątecznymi znaczkami.
Dobra, jeszcze raz, gotowości, gotowości od razu. To ja.
Pomiędzy gry ligi razem TikToki puszczasz, to już naprawdę mój mózg się pali. Mój, mój, mój mózg cieknieje.
Nie, ja ci minus daję, pier...
Mój mózg cieknieje, Neon, za każdym razem jak ty kurwa puszczasz swoje TikToki. Pamiętam. Trzeba się Igora spytać, on wie.
W Polsce pewnie.
Ty kurwa nie powiesz. To nie jest jak Lewandowski, który mówi, że jest patriotą i pracuje dla Polski, ale podatki e, płaci w Niemczech.
Mam w ogóle keycarda.
Ja cię przyjmę. Ile masz Mandy pobierania? Ale nie ma biało.
Nice, super.
Nice. A, nie, nie chcę nawet tego shotguna. Daj mi jednego. Boże, siedem H P ci zostało.
Lol.
ただいま。
ちょっと待たんか、止まらんか。ぶっ殺すばい。そこのあんたばって死んでもらうばい。
暇じゃないんだがな。
よくあるよくある。
Nice.
おいっす。
Nice.
俺の勝ち。
Ja pierdolę.
I came in like a wrecking ball. And everything.